Jedziesz z wątroby? Ha! Hajda! Mamy go! Mamy, kurwa! Pary! To Matuś! Ten skurwiel czaruje! Wiedźmo jebcu!
O. Dalej.
Płotka nie tak szybko. Nieźle. Dalej. Jedź, Płotka.
Naprzód!
Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć.
Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć.
Spuścił z niego krew, skórę zdarł z głuptaska.
Śmieje się i mówi, smaczna ta kiełbaska.
Kucharz to morderca i ohydny głupiec.
Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec.
Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty!
Bardzo ciekawa wyliczanka.
Ktoś ty, idź stąd.
Co robicie same na bagnach?
Nie same, ino z babcią.
Pytam, skąd się tu wzięłyście?
My są sieroty.
Wszyscy?
Wojna jest to i są sieroty. Co się tak dziwujecie?
Szukam wiedźm z krzywuchowych moczarów.
Ty sam żeś jest jak wiedźma.
Wiedźmy z moczarów?
Nam nie wolno chodzić po moczarach, babcia zabrania.
Jak zniknął mój brat Ziemek, to babcia powiedziała, że to dlatego, że poszedł do lasu i zabłądził. Babcia potem strasznie płakała.
Może jeszcze wróci.
Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego?
Tu nie ma żadnych dziewuch.
A ja to co jestem?
Co z ciebie za dziewucha? Dziewuchy mają cycki.
Właśnie. Kiedyś jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał: chowaj ta dziewki po lasach! Niech żołdaków cyckami nie rażą, bo biada im. Tak mówił.
A jest tu jeszcze ktoś prócz was?
Znaczy się kto?
Ktoś, kto mógł widzieć tę dziewczynę.
Jak sześciookie drzewo?
Drzewo w tym roku śpi. Może Janek.
A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam? Tu nie wolno być nikomu, tylko dzieci. Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden, z bronią jak bandyta?
Te dzieci są pod twoją opieką?
To są moje wnuczki.
Babcia jest dla nas bardzo dobra. Na wieczerze będzie zupa ze skwarkami.
Czasem dzieci giną w lesie. Tęsknię za nimi. Nie widziałeś ich w lesie? Nikt nie widział.
Kto to jest Janek?
Janek, Janek połknął dzbanek, potem pierdział cały ranek.
Jak ty się wyrażasz? Zmyślają i zmyślają, nic tylko zmyślają.
Jesteś wiedźmą z bagien? Ponoć na krzywuchowych moczarach.
Ja wiedźmą? Nie, nie mam miotły ani sowy i ani jednej brodawki na nosie. Mam piękny nos. Przyjrzyj się, widzisz?
Babunia ma ładny nachalek.
Moje ty kochanie. Dzieci są takie słodkie.
Rozmawiałem z dzieciakami o dziewczynie, której szukam.
Ja byłam bardzo ładną dziewczyną. Nosiłam taki długi warkocz, co mi go mamusia pletli i sukienki miałam w kwiaty.
Może ją widziałaś, młoda, ma szare włosy.
To twoja narzeczona.
Raczej córka.
Córka. Moja śliczna, dobra córeczka i ta jej siostra. Gdzie one teraz są? A może krzywda jakaś im się dzieje?
Pomóż mi, proszę. Młoda, szarowłosa dziewczyna. Chcę tylko wiedzieć, czy ją spotkałaś.
Dzieci, na co patrzycie? Idźcie myć ręce, będziemy łapać świerszcze.
Widzę, że niczego się od ciebie nie dowiem.
Tak, bo ja nic nie wiem.
Janek na pewno wie. Pytam go o coś, a ten mówi. Poczekaj, podrapię się po życiu i wymyślę.
Co to za brzydkie słowo? Marsz do chaty. Za karę będziesz stał w kącie, a ja cię przypilnuję. A ty stąd odejdź, odejdź!